Siemanko, witam was z tej strony RushBush, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii, w której będę prezentował moje przemyślenia na różne tematy. W pierwszym odcinku zajmiemy się sprawą YouTube. Mianowicie chodzi o łapki, komentarze i tego typu rzeczy. E, żeby urozmaicić trochę cały ten pokaz, będę korzystał z programu do malowania, e, żeby obrazować moje myśli i to, co mówię. E, I na przykład przypuśćmy, że mówię sobie, że to jest pierwszy odcinek z nowej serii. Nowa seria. No. E, Okej, dobra, zajmijmy się y, tem- tematem, który chciałem poru- który chcę poruszyć w tym odcinku. E, mianowicie, mianowicie, zacznijmy, mianowicie, zacznijmy od łapek. Tak, łapki. Łapki są zielone. Łapki są zielone. Dobra, mamy łapkę, tak? E, I ta łapka na YouTube to jest ocena. Ocena. Czyli ocena. Ocena. Tak jak w szkole, nie? Teraz tak. Film nam się podoba. Jest sobie film, jest sobie ktoś, kto sobie robi film. Jestem na przykład taki ja. Taki ja siedzę sobie na krzesełku przed komputerem. O, jestem ja. O, jaka noga. Uuu. Jestem ja, robię sobie filmik. Gadam. Mam słuchawki i gadam. Do mikrofonu, do was, nie? Gram sobie w M C, w Minecrafta. Gadam sobie do was i przy tym tracę swój czas. Znaczy tracę. Może i nie tracę, bo dla mnie na przykład to jest przyjemność, ale y, jednak ten czas schodzi, tak? Potem muszę to wszystko obrobić. Tracę kolejny czas. Y, potem jeszcze jest przesyłanie, kolejny czas. I tak siedzę sobie przez pół dnia, robiąc to wszystko. Yy, I wkładam, wrzucam ten filmik na YouTube, żeby inni go zobaczyli, tak? Bo mówię sobie, o fajnie, może się komuś spodoba, może po pokażę to i będzie fajnie. No i teraz yy, wpuszczam taki filmik na YouTube. Yy, no i chcę wiedzieć, czy... No, dobra, wrzucam ten filmik na YouTube, mamy go na YouTubie. Yy, no i ogląda go na przykład jedna osoba, druga osoba, trzecia osoba, piąta, dziesiąta. Mnóstwo osób ogląda. Yy, no i co z tego? Co z tego? Ja sobie oglądałem sobie film. No i teraz mam łapki w górę. Kolor zielony.
Są łapki w górę i są łapki w dół, nie? Które będą pomarańczowe, ale co tam. Są łapki w górę, są łapki w dół. Ojej, tego nie miało być. <laughs> Okej, i teraz tak. Ogląda go sto osób. Film ma sto wyświetleń, co jest na początku strasznie, właściwie niemożliwe, o ile tytuł nie jest na przykład taki. E, e, ale no dobra, przypuśćmy, ma sto wyświetleń. Łapek w górę zero, łapek w dół zero. I co taka osoba ma sobie pomyśleć? Nikt nie lubi, nikomu, nikomu się nie podoba, ale też nikt nie beszta, tak? No, hmm, trochę dziwne, nie? Ale pomyślmy, przypuśćmy, że tych łapek jest dziesięć. I ta osoba mówi, wow, dziesięciu osobom ze stu, czyli dziesięć procent osób polubiło ten film, spodobało im się yy, i teraz sobie myśli, hmm, może by zrobić kolejny, może by im się spodobał kolejny film. Robi kolejny film, ma kolejne sto wyświetleń, na kanale rośnie i już ma dwieście wyświetleń. A łapek przybywa, jest dwadzieścia. Łapek w górę. Nie dziesięć, dwadzieścia. No i mówi, wow, dziesięciu osobom właściwie, no ma, ten ma sto wyświetleń, ten ma sto wyświetleń, dziesięciu osobom się podoba. Nagle patrzy jego subskrypcję, to dziesięć. I mówi, dziesięć osób nie ogląda. Czyli dla tych dziesięciu osób warto jest coś zrobić, bo one na przykład to docenią, e, im się to spodoba i to jest też takie nabieranie sensu do robienia tego, tak? No dobra. Tylko że te pozostałe dziewięćdziesiąt osób, te dziewięćdziesiąt osób, które tu jest, yy, myśli sobie w ten sposób. Hmm, dam, dam mu łapkę. O, super, da, daję mu łapkę. Tak sobie w myślach, nie? Yy, dam mu łapkę. O Jezus, nie ta warstwa. Daję mu łapkę, myśli sobie, daję mu łapkę. No i co? I on sobie to zrobi na kasę. Bo większość myśli, że to z łapek jest kasa i tak dalej. Eee, No i nie chce mu dać. Nie wiadomo dlaczego, bo to Polak. W Polsce jest tak głównie, w innych krajach pewnie też, ale w Polsce jest to bardzo zauważalne, że większość ludzi myśli sobie, o łapka, on dostanie kasę, a ja mu nie chcę dać kasy, dlaczego mam mu dawać kasę? Przecież to, o, to ja, ja, ja nie wiem, czemu mam mu dawać kasę. A ja wam odpowiadam, nie wiem dlaczego wy mu macie nie dawać łapek. Powiedzmy, że ta łapka równa się temu, tej kasie, tak? On, to jest przypuszczenie, to jest w ogóle, to jest nieprawda, ale to jest przypuszczenie, to jest w ogóle nieprawda i tak dalej.
Ja mu daję łapkę. dziesięć osób da mu łapkę i powiedzmy, że za jedną łapkę dostanie dwa dolce, dwa złote, dwa jeny, dwa ogórki, cokolwiek. Dostanie za jedną łapkę dwa ogórki, dostanie dziesięć łapek, dostanie dwadzieścia ogórków. No i co z tego? On zrobił ten film, poświęcił swój czas, poświęcił swoje, e, swój czas, swoje zainteresowanie. Na przykład mógł sobie teraz iść, na przykład poczytać książkę, mógł teraz iść się pouczyć, mógł teraz iść, nie wiem, cokolwiek porobić. Ale on sobie traci czas, który leci, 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 e, żeby zrobić ten film. Wrzuca ten film na YouTube i podoba mu się to, że dziesięć osób da mu łapkę. Ona dostaje dwadzieścia ogórków, no i co z tego? To może się wyżywi za to. Będzie sobie jeść te dwadzieścia ogórków. Ale ja, so, ja sobie siedzę, jestem widzem, oglądam sobie coś. Oglądam sobie film na YouTube, tak? Mnie postawienie łapki kosztuje jedną sekundę, nawet mniej. Tyle sekundy. Klikam i już jest łapka. I on dostaje jedną łapkę w górę. pięćdziesiąt osób zrobi to samo w tą jedną setną sekundę, jedną tysięczną sekundę. I da mu pięćdziesiąt, i łącznie on dostanie pięćdziesiąt łapek w górę. I co z tego, że on dostanie sto ogórków? No co, co z tego? Ja chcę po prostu ocenić ten film, tak? Ja, ja traktuję jako widz, traktuję tą łapkę jako ocenę, e, czyli nie traktuję tego, że o, on dostanie kasę, ja mu tej łapki nie dam, bo on dostanie kasę, to jest złe, to też jest złe, a to jeszcze tym bardziej, nie? E, nie. Ja mu daję łapkę, bo chcę mu pokazać, że ten film mi się podoba. Jeżeli YouTube udostępniłby opcję, żeby on mógł na tej, na tej łapce zarobić, dostać jakąś kasę za tą łapkę, nie wiem, cokolwiek, to to powinno być jeszcze większe zaangażowanie do tego, żeby ta osoba zrobiła ten film fajny, tak? Bo ja mu, ja mu daję tą ocenę za to, że on zrobił ten film fajny, tak? Daję mu ocenę w dół, czego ja staram się nie robić w ogóle yy, osobiście, ale powiedzmy daję mu ocenę w dół, dlatego, że ten film nie był dobry. Na przykład poruszał jakieś sceny, poruszał jakieś tematy, które są, nie wiem, niedozwolone dla dzieci albo coś. Dobra, teraz to skasuję swój, teraz to kasuję swój własny film, bo <laughs> tam napisałem pewien napis. Tu? Tutaj, o, jak to ładnie wygląda. E, dobra. E, powiedzmy, nie wiem, tam pokazuje jakieś porno albo coś tego typu, nie? No to daję mu łapkę w dół, żeby było wiadomo, że ja nie chcę takiego czegoś oglądać i tak dalej. Łapkę w górę daję mu wtedy, kiedy film mi się podoba. Zobaczę sobie film, w którym koleś yy, praktykuje magię. No i dobra, ja wiem, że to jest oszustwo, bo magia to teoretycznie jest oszukiwanie ludzi, oszukiwanie ludzkiego wzroku, ale to jest fajne, to jest rozrywka, tak? Ja lubię, ja na przykład lubię patrzeć, gdy ktoś czaruje. I robi sobie taką sztuczkę. Oj, czemu jesteś czerwony? Nie bądź czerwony. Robi sobie taką sztuczkę. I wyskakuje mu królik z kapelusza, tak? No, hello. Hello, ja, ja, ja. Dobra, to jest królik. E, wyskakuje mu królik z kapelusza. pięćdziesięciu osobom się to podoba, ale nie da mu łapki w górę, bo myśli, że on dostanie za to kasę. No i co? No i ta osoba wtedy, pomimo że tej osobie, która to ogląda, podoba się ten film, yy, podoba się to, co tam się zrobiło, zaśmiał się przy tym albo cokolwiek, to on nie da mu tej łapki w górę, bo on pomyśli, że on dostanie kasę. No i co z tego? Po pierwsze, YouTube nie udostępnia takiej opcji, żeby, żeby dostawać kasę za łapki, tak? Nie mam pojęcia, czy tak jest naprawdę, bo partnerem w tej chwili, w której to nagrywam, nie jestem. Nie mam pojęcia, czy za łapki dostaje się kasę, chociaż łapek dostałem kilka i nie dostałem, nie, nic mi nie napisało, że dostałem jakąś kasę, więc ja nie wiem, dlaczego ludzie myślą, że dosta- kasę dostaje się za łapki. Łapka jest po to, żeby pokazać tej osobie, że ten film mi się podoba, tak? YouTube dodatkowo udostępnia opcję, że na głównym ekranie pojawia się, pojawiają się filmy, na głównej stronie pojawiają się filmy, yy, które tych łapek mają najwięcej, tak? Yy, I teraz jest yy, taka trochę, takie trochę nie fair, to jest takie trochę nie fair yy, względem niektórych osób, bo na przykład ja jako początkujący youtuber, bo sam mogę, mam nadzieję, że mogę się przed wami tak nazywać, jeżeli nie, to, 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 to będę, to, to będę, oj, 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 to będę smutny. Tak, to będę smutny, jeżeli się nie będę mógł tak nazywać. Ja chcę być szczęśliwy. Tak. I want to be happy. Eee, ja jestem początkującym youtuberem i mam osiemset, mam czterdzieści filmów. To jest czterdziesty film, który wrzucam. Mam osiemset ponad wyświetleń yy, i ośmiu widzów. ośmiu widzów, yy, za co im bardzo dziękuję i tak dalej. Yy, ale nie o tym teraz mowa. Za każdy film, który wrzucę, będę miał dziesięć wyświetleń, jedną, dwie łapki w górę. Czasem trafi się łapka w dół, nie wiem dlaczego, nie wnikam. Trafi się łapka w dół. Yy, komentarzy mam bardzo niewiele, co sprawia, że jestem smutny. A chcę być szczęśliwy, więc piszcie komentarze, <laughs> bo chcę jakąś interakcję. Yy, ale dobra, mniejsza, to też nie o tym. Zeszłem na złą drogę, na zły temat. Yy, no i dobra.
Jestem początkującym youtuberem, mam tych ośmiu widzów, dostanę dwie łapki, tak? Inny youtuber większy, który ma sto tysięcy widzów, dostanie tych łapek pięćset. Pomimo że wyświetleń ma sto tysięcy, a łapek dostał tylko pięćset, on się tym nie przejmuje, bo za te pięćset łapek yy, on, ten film i tak znajdzie się na tej głównej stronie, zobaczy go jeszcze więcej osób, jeszcze więcej łapek dostanie i to się tak nakręca. W, ty, w tym przypadku ja, w tym, w moj, na mojej pozycji yy, jestem tak jakby usrany za przeproszeniem, yy, bo no bo po prostu ja nie mam yy, siły przebicia. Jestem usrany. Tak. Yy, I smutny. I smutny. Ym, ja wtedy nie mam siły tej, tego przebicia. To jest na, na głównej stronie znajduje się ten, yy, ten popularny film, do którego zajrzy sto tysięcy osób, bo subskrypcji ma sto tysięcy. Mojego filmu nie zobaczą osiem osób, bo osiem osób zasubskrybowało. Yy, I teraz, jeżeli ty postawisz tą łapkę, ty widzu, który oglądasz film, stawiasz łap, łapkę w górę. Jeżeli każdy widz, który zobaczy film i jemu się to spodoba, postawi łapkę w górę, no bo nie sądzę, żeby spośród tych stu tysięcy widzów, które obejrzą ten popularny film, tylko pięciuset osobom się to spodobało. No bo to jest, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Jeżeli film ci się podoba, stawiasz łapkę w górę, żeby ta osoba nie była smutna, a była szczęśliwa. Tak? Bo jej to sprawia szczęście, jej to nie daje kasy. Niestety, niestety nie daje jej to kasy. Bo gdyby to jej dawało kasę, to ona by jeszcze miała jeszcze większą yy, zachętę do tego, żeby po prostu tworzyć te filmy dobre, tak? Ja to traktuję jako ocenę, daję jej ocenę, łapkę w górę, osoba mówi, osoba myśli, ta, która daje to, nie? Osoba sobie mówi, o jest, super, jemu się to podobało, dla niego zrobię kolejny film, nie? Żeby, żeby nakręcić to wszystko i tak dalej, żeby móc się wykazać, żeby innym zapewnić rozrywkę, że mogą sobie popatrzeć, pośmiać się i tak dalej, tak? No dobra. No to mamy na przy... no to mamy sprawę łapek, tak? No stawiam łapkę, bo to jest ocena, tak? Mi się to podoba, stawiam łapkę. I na przykład jestem dużym youtuberem. Ludzie widzą moją aktywność, gdy na przykład postawię łapkę, dodam do ulubionych, zasubskrybuję, tak? No i na przykład jest film, który mi się podoba, ale uważam także, że na przykład ten film nie jest na tyle dobry, żeby zrobić z tego, żeby dać go do ogólnej opinii, tak? Że nie chcę na przykład pokazywać innym, że akurat ten film jest taki super, że sto tysięcy osób musi go obejrzeć. Jeżeli tak nie myślę, to wystarczy, że wyłączę sobie opcję, bo jest takie co, jest taka możliwość, że sobie w opcjach YouTube wyłączę publikowanie tego, czy ja da, jak ja daję łapkę, tak? Ja daję łapkę i to się od razu Łapkę, srapkę, tak dalej. Ja daję łapkę i sto tysięcy osób widzi, że ja tą łapkę postawiłem, yy, i idzie do tego filmu zobaczyć, co to jest, tak? Ale jeżeli uważam, że ten film był dobry, że chcę na przykład zachęcić tego kolesia, żeby się po-, poprawił, to żeby robił następne filmy, to daję mu tą łapkę, wyłączam opcję, żeby te sto tysięcy osób tego nie widziało, bo to jest proste i tak dalej. Nie chcę, żeby te sto tysięcy osób to widziało, daję mu łapkę, on zrobi kolejny film, patrzę, o, jest lepszy, wtedy na przykład daję do ulubionych, nie? I wtedy te sto tysięcy osób zobaczy to z tych ulubionych. Więc to nie jest wcale żaden problem, tak? Yy, I tu jest właśnie ten problem, że ci duzi youtuberzy yy, powinni tak jakby wspierać. Wiem, no to jest potem konkurencja niby dla, dla nich, ale jeżeli jest, mam widza, który mnie ogląda, yy, który za-, widzi każdy film, który na przykład skomentuje przy każdym filmie, który da łapkę do niektórych filmów i tak dalej, to ja wiem, że ja go na przykład nie stracę, nie? I ja będę szczęśliwy i on też będzie szczęśliwy, bo ten tak, tak dalej. A on będzie mógł obejrzeć na przykład, jak ja nie wypuszczę filmu, to on sobie zobaczy u drugiego, ko-, u tamtego kolesia tamten film i tak dalej. I on będzie miał co oglądać, dużo będzie miał do oglądania, będzie miał duży wybór, wszystkim będzie dobrze i tak dalej. No więc ja nie wiem, w czym tu jest problem. Eee, dobra. Kolejna sprawa, komentarze, komentarze, tak. E, przy sw-, przy swoich filmach chciałbym, żebyście zamieszczali komentarze. Dlaczego? E, bo ja na przykład chciałbym wiedzieć, czy wam się ten film podoba. No, wy wystawicie łapkę, e, i jedna... Ja mam ośmiu widzów, a jedną łapkę, tak? Jedna łapka mówi mi, że jednemu widzowi się to naprawdę podoba i mogę robić dalej tak, jak robię, tak? Jeżeli ty napiszesz komentarz, że na przykład popraw to, bo ten sok jest krzywy, bo ta pałka jest zielona, albo bo mi się to nie podoba, bo coś tam, tak? Uzasadniasz, dlaczego ci się nie podoba, ja to wtedy w następnym filmie poprawiam i jest wszystko ok. I w następnym filmie już możesz postawić nawet łapkę, nawet łapkę w górę, tak? E, więc nie wiem, w czym tu jest problem. Co to za problem napisać parę słów i, i wie, wiedzieć, że zrobiło się coś dla tamtej drugiej osoby, tak? Że ona wie, że to poprawi, to poprawi i wtedy i mi się będzie oglądało lepiej ten film następny, yy, i ona będzie wiedzieć, co poprawić i tak dalej i wiedzieć, jak, będzie wiedziała, jak pracować. Więc nie mam pojęcia, dlaczego duża część osób po prostu yy, albo ign-, ona obejrzy sobie ten film, oglądam sobie film, teraz wygląda to jak RedTube, ale co tam? <laughs> E, ona sobie obejrzy ten film, ogląda, ogląda, ogląda i jej się to spodoba, ale ona odejdzie.
Nie dając żadnego znaku, czy to było naprawdę fajne, bo jeżeli ja wydaję film, to skąd ja mam wiedzieć, yy, czy na przykład ten film ci się podobał, czy ci się nie podobał. Yy, Ja nie jestem jasnowidzem, tak? Ten koleś, który to dał, on ci daje ten film, ty masz sobie, ty możesz sobie go obejrzeć, nie musisz go oglądać, możesz sobie go obejrzeć, pośmiać się albo cokolwiek, zastanowić się głębiej nad czymś. Tak na przykład w tym przy-, w przypadku tego filmu. On ci daje to, ten film do obejrzenia i ty powinieneś mu powiedzieć, czy ten film jest dobry, czy nie. Bo zostawienie czegoś takiego bez komenta-, bez komentarza to jest, bez komentarza, bez oceny, to jest chamstwo, po prostu chamstwo. Eee, tak samo jest na przykład w teatrze. Ludzie wystawiają sztukę, tak? Skaczą tam, krzyczą, tańcują, cokolwiek robią. Na koniec wszyscy widzowie biją brawo, tak? Jest uuu, super brawo, nie? To znaczy, że im się to podoba, dla nich to jest motywacja do dalszej pracy, żeby dalej pracować. Publika może tak zrobić, może zrobić uuu, wy, wyć i tak dalej, wywyć. E, no i co? I wtedy oni pomyślą, kurde, to było złe, może to jakoś naprawimy, tak? E, ewentualnie publika może nic nie zrobić. I wtedy ani publika nie wie, co się dzieje, nie wie, nie będzie wiedzieć, co tak dalej, a tym bardziej aktorzy wiedzą. Ale o co chodzi, nie? Dlaczego oni nie klaszczą? Dlaczego oni nie wyją? Nie, co myśmy zrobili źle? Czy zrobiliśmy wszystko dobrze? Czy nie wiadomo, co się dzieje, tak? E, problem w tym, że na przykład w teatrze aktorzy nie dowiedzą się, co mają poprawić, żeby zrobić lepiej, nie? Publika ich wywyje i oni muszą sami się domyślać, co mają robić. Tak samo byłoby z youtuberami, gdyby nie komentarze. Ja postawię komentarz, że popraw to, masz za cicho mikrofon, masz za głośno mikrofon, masz e, za cicho grę, e, zmień ustawienia rozdzielczości, cokolwiek. E, i w, albo zmień styl gry na przykład, nie? Żeby się lepiej oglądało. Bo i wtedy ja wiem, że w następnym odcinku mam poprawić to, jest wszystko okej, jest lepiej, tobie się lepiej ogląda, mi się lepiej robi i tak dalej. Och, dobra, e, trochę się nakrzyczałem, dwadzieścia minut, dwadzieścia jeden minut już jest nagrania, więc <laughs> wow. E, dobra, ja tu mnóstwo machałem rękami, ale jest okej, dobra. Mam nadzieję, że udało mi się do was e, przemówić, do, do ludzi, którzy to oglądają. Jeżeli to oglądasz, postaw temu filmowi łapkę w górę. Jeżeli myśli, uważasz, jeżeli two, e, uważasz, że to, co powiedziałem, jest dobre, że to się zgadza, że to jest, e, że to jest właśnie to, o co chodzi, e, postaw temu filmowi łapkę w górę, żeby kolejne osoby mogły to zobaczyć, tak? Bo jeżeli zostawisz ten film bez, bez żadnego komentarza, bez żadnej oceny, ten film zostanie na samym dnie, bo wszystkie te filmy, które są na górze, one mają tych łapek właśnie dużo.
Chodzi o łap, mają dużo łapek, mają dużo wyświetleń, one są u góry, tak, na tej górnej liście. Na samym dole są te, których nikt nie łapkuje. I teraz jest problem, bo albo nikt nie łapkuje, bo ten film jest głupi, ale to wtedy mówi się, ale wtedy daje się łapkę czerwoną, czyli łapkę w dół, jeżeli film jest totalnie głupi i tak dalej. Eee, a ludzie po prostu nie chcą dawać łapek, nie? Dajesz łapkę w górę, to cię kosztuje jedno kliknięcie, po każdym, po każdym obejrzanym filmie jedną łapkę w górę, to ci nic nie, to ci nic nie zrobi. A dla tej osoby będzie to dalsza motywacja, to sprawi, że będzie ten film bardziej popularny, że ktoś w końcu to zauważy. I nie chodzi o to, żebyście teraz na przykład zasypywali jakimiś łapkami w górę czy tak dalej. Jeżeli film ci się naprawdę spodobał i uważasz, że to, co mówię teraz, jest zgodne z prawdą, że to jest słuszne to, co ja mówię, to postaw temu filmowi łapkę w górę, żeby więcej osób mogło to zobaczyć. Może w końcu uda się przekonać tych ludzi wszystkich, którzy nie chcą stawiać tych łapek, nie wiadomo dlaczego, żeby stawiali te łapki. Łapka w górę yy, daje szczęście, o Jezus, daje szczę... łapka w górę, daje szczęście temu, który to wystawił. Daje tobie szczęście, bo w następnym odcinku, bo będziesz miał następny odcinek, bo ta osoba będzie tak zmotywowana, że zrobi kolejny odcinek. Ty będziesz miał kolejny odcinek, będziesz miał co oglądać, będziesz mógł się bawić, będziesz mógł tak dalej się cieszyć, cieszyć i wszyscy są zadowoleni. Łapka w górę, tak? Łapkę w dół stawiasz, gdy film jest głupi, nie gdy wtedy, gdy, gdy na przykład ktoś prosi o tą łapkę, tak? Bo te, też jest sprawa tego, że niektórzy proszą o łapki. No i co z tego? On po prostu też chce się wybić. Jeżeli osoba, która e, ma sto tysięcy widzów, prosi o łapkę w górę, to faktycznie można, można się przyczepić do czegoś, tak? No bo to jest lekko nie fair, żeby jeszcze wymuszać od ludzi te łapki w górę. Ale jeżeli osoba, która ma ośmiu widzów, tak jak ja, dziesięciu widzów, nawet pięćdziesięciu, stu widzów, poprosi o łapkę w górę, to jeżeli film ci się naprawdę podobał, to postaw tą łapkę w górę. Wtedy ten film będzie mogło obejrzeć wie- więcej osób. Wtedy na tym kanale będzie mogło się na przykład robić więcej, bo na przykład będzie tysiąc osób, które to ogląda i wtedy będzie można robić konkursy jakieś albo coś tego typu. No dobra, to jest dwudziesta czwarta minuta, ja będę kończyć. Mam nadzieję, że udało mi się przemówić niektórym osobom do rozsądku i jeżeli to naprawdę jest to, to jeżeli to, co mówiłem, według ciebie jest słuszne, postaw temu filmowi łapkę w górę, żeby to więcej osób mogło zobaczyć. Możesz go rozpowszechnić na jakichś forach, na jakichś innych rzeczach, gdzie chcesz. To jest wszystko dozwolone, jeżeli o mnie chodzi. Ja na to wszystko pozwalam, żeby tylko więcej osób to zobaczyło, żeby więcej osób się przekonało do tego, że łapka w górę to nie jest zło, to jest dobro. Dlatego jest zielona i jest duża na YouTubie. Jak sobie przyjrzycie się łapką w górę, to faktycznie ten guzik łapki w górę jest większy niż tej łapki w dół.
Dobra. To ja się z wami żegnam. I, na, i pamiętajcie, żeby napisać na dole komentarze, w komentarzach, yy, o czym chcielibyście usłyszeć następny odcinek takiego rysowanego, rysowań, rysowanych przemyśleń. Okej. <laughs> Trochę się mm, <laughs> wczułem. Naprawdę. Dobra, dzięki za obejrzenie. Cześć.